Dotknąłem nicości, otchłani bezdennej. Przemierzyłem smolistą czerń, kalając duszę wiedzą, której nigdy nie pragnąłem posiąść. Z tego koszmaru wyrwała mnie ona, matka wszystkiego, rodzicielka, skrzywdzony owoc na drzewie poznania, spętana przez samą naturę wszechświata. Wije się dziedziczka z Ksot, podczas gdy łańcuchy Ydh-Yaa, uplecione z mrocznej mocy zewnętrznych bogów, próbują ją poskromić, ciągnąc nieustannie w kierunku Syriusza, skazując na wieczną egzystencję. Jej gargantuiczne rozmiary przesłaniają horyzont zdarzeń, przyćmiewając nawet największe gwiazdy. Pulsuje niczym umierający Jowisz, a ja nie dostrzegam nic poza jej monumentalnym cielskiem, rozciągniętym w nieskończonych zwojach czarnej materii. Z jej istoty wyrastają macki, żywe fragmenty kosmosu, pragnące jednocześnie uciec i pożreć wszystko na swojej drodze. Bogini obrasta kryształami zrodzonymi z pochłoniętych istnień, świadectwami niezliczonych żywotów, które padły jej ofiarą. Z jej przerażającej paszczy sączy się biały śluz, esencja samego życia i śmierci zarazem. Nawiedził ją matkę Ydh-Yaa On, Cthulhu, samotny władca zatopionego R'lyeh, król panujący nad niezmierzonymi głębinami. W swej pradawnej mądrości i potworności odnalazł w niej podobną sobie istotę, równie obcą względem praw rządzących naszym wszechświatem. Były to czasy, gdy same gwiazdy drżały w posadach, a przestrzeń między wymiarami rozrywała się niczym cienka tkanina. Epoka przepełniona kataklizmami i plagami, gdy z ich bluźnierczego związku narodziło się przeklęte potomstwo, Ktyla, córka głębin, Zoth Ommog, władający mrocznymi prądami, dziki Itokta i przerażający Gatanotoa, których sama egzystencja przeczy naturze rzeczywistości, wypluła swe dzieci w przestrzeń między gwiazdami, skazując wszystkich międzywymiarowych tułaczy, takich jak my, na wieczną wędrówkę w ich cieniu. Każde z nich nosi w sobie cząstkę chaosu matki i potęgę ojca, stanowiąc wieczne zagrożenie dla kruchej tkaniny rzeczywistości. Dwoistość Ydh-Yaa manifestuje się w Shub Niggurath, zwanej także czarną kozą z tysiącem młodych. Jest ona boginią matką, ucieleśnieniem i manifestacją pierwotnej mocy, żeńskim aspektem chaotycznego Azatota. W jej naturze kryje się zarówno kreacja, jak i destrukcja, płodność i śmierć, początek i koniec wszystkiego.
Nie pozwólcie jej na manifestację. To przestroga przekazywana szeptem przez tych, którzy widzieli i przeżyli. Powstrzymajcie rytuały, zanim biały śluz, nasycony jej pierwotną energią, przeleje się przez szczeliny między wymiarami. To ostatnie ostrzeżenie dla śmiertelników. Bowiem ci, którzy ośmielą się dotknąć tej plugawej substancji, na wieczność staną się częścią Ydh-Yaa, przemienieni w jej potworne dzieci, przeklęte ogary międzywymiarowe, monstra wyjące w ciemnościach między gwiazdami. Ich los będzie gorszy niż śmierć. Będą żyć wiecznie w stanie półśmierci, świadomi swego przekleństwa, uwięzieni w wynaturzonych ciałach, służąc jako przedłużenie woli czarnej kozy z tysiącem młodych. W śmierci znajdą życie, lecz nie będzie to życie, którego ktokolwiek by pragnął. Staną się wiecznymi świadkami jej potworności, zamknięci w koszmarze bez końca, gdzie granica między istnieniem a niebytem zostaje zatarta, a świadomość trwa wiecznie w męczarniach transformacji. To nie jest groźba, to błaganie tych, którzy wiedzą. Zachowajcie dystans od jej przejawów, od jej znaków, od jej substancji. Niech wasze oczy pozostaną ślepe na jej manifestacje, a dusze czyste od jej splugawionego dotyku. Dziennik doktora Edmunda Blackwooda, Instytut Badań Międzywymiarowych, Miskatonic University, piętnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Po miesiącach poszukiwań w zakazanych archiwach biblioteki wreszcie odnalazłem to, czego szukałem. Manuskrypty są starsze niż sądziłem. Pergamin wykonany z nieznanego materiału, symbole wypalone jakby kwasem. Teksty wspominają o Ydh-Yaa. Moi koledzy z wydziału, szczególnie doktor Harrison, nazywają moje badania akademickim samobójstwem. Śmieją się, niedługo zrozumieją dwudziestego trzeciego marca. Pierwsza próba kontaktu. Przeprowadziłem rytuał o północy w piwnicy instytutu. Kadzidła z Arabii, krew, wolę nie zapisywać szczegółów. Coś odpowiedziało na wezwanie. Przez ułamek sekundy przestrzeń w pomieszczeniu zafalowała, jakby powietrze stało się cieczą. Świece zgasły, ale nie od podmuchu. Płomienie zostały wchłonięte w ciemność. Czuję, że coś mnie obserwuje. pierwszego kwietnia. Trzecia noc bez snu. Kiedy zamykam oczy, widzę ją. Potwornie wielka, większa niż wszystko, co znane człowiekowi. Jej cielsko przesłania gwiazdy, macki rozrywają przestrzeń. Widziałem, jak pochłania całe światy, a z jej paszczy sączy się biała substancja, esencja życia i śmierci. Czy tracę zmysły?
Zapisuję wszystko, dopóki mój umysł jest jeszcze względnie jasny. dziesiątego kwietnia. Pismo rozchwiane, niektóre słowa zapisane nieznanym alfabetem, dokonało się. Przeprowadziłem pełny rytuał. Użyłem zaklęć ze starego grimoiru. Przestrzeń rozdarła się jak zasłona. Zajrzałem w nikość. O Boże, dlaczego to zrobiłem? Widziałem ją w pełnej formie. Ydh-Yaa, spętana łańcuchami z czystej ciemności, przywiązana do Syriusza. Jej ciało... Nie, to nie było ciało w ludzkim rozumieniu. Czarna materia spleciona z koszmarem, pokryta kryształami powstałymi z pochłoniętych dusz. A ten śluz. Musiałem go zbadać. Pobrałem próbkę. piętnastego kwietnia. Plamy na papierze, pismo niestaranne. Substancja reaguje z materią organiczną. Popełniłem błąd, dotykając jej. Czuję, jak zmienia mnie od środka. Moje ciało przekształca się. Palce wydłużają się, skóra staje się przezroczysta. Widzę przez nią przepływ czarnej materii w moich żyłach. W nocy słyszę jej głos. Śpiewa do mnie pieśń starszą niż wszechświat. siedemnastego kwietnia. Tekst pisany drżącą ręką, niektóre słowa napisane krwią. Ostrzeżenie. Jeśli to czytasz, uciekaj. Poznałem prawdę o Ydh-Yaa i jej związku z Cthulhu. Widziałem ich potomstwo, Kstyllę wijącą się w głębinach, Zot Ommoga władającego mrocznymi prądami, dzikiego Itokte i przerażającego Gatotoe. Oni są częścią większego planu. Czuję, jak staję się jednym z jej dzieci. Transformacja postępuje. Moje myśli już nie są tylko moje. dwudziestego kwietnia. Prawie nieczytelne. Pismo nieludzkie. Ydh-Yaa wzywa mnie. Jestem jej częścią. Wieczność w koszmarze to mój los. Spalcie te notatki. Zapomnijcie, ona nadchodzi. Przez szczeliny. Między wymiarami tekst przechodzi w niezrozumiałe symbole. Ostatnia strona pokryta jest białą, fosforyzującą substancją o konsystencji śluzu. Dziennik znaleziono w zamkniętym gabinecie doktor Blackwooda trzy dni po jego zaginięciu. Świadkowie twierdzą, że w noc jego zniknięcia z piwnicy instytutu dobiegały nieludzkie dźwięki. Laboratorium zostało zapieczętowane. Dopisek archiwisty. Niektóre strony dziennika zdają się pulsować w świetle księżyca. Zaleca się przechowywanie w ołowianym pojemniku.